Siema, tu Filip, a to kolejny filmik na moim kanale. To jesteście na nowym kanale Akademia Super Zinks. Na tym widzowie kanale będę wiele takich widzowie odcinków, że po prostu będziemy się widzowie zbawić zabawkami. Był taki nowy kanał o Super Zinksach. Będzie tam wiele dużo akademii. Jak właśnie widzieliście, Super Zinks mam trochę, znaczy mam mało ich. Ale to właśnie jest jakby Akademia Super Zinks i będzie ich trzech. Będzie tak, Sól. Będzie, no zamiast sulu będzie jeszcze, e, no, wiele właśnie dużo takich rzeczy Super Zinks będzie na tym kanale. Więc subskrybujcie ten kanał, bo naprawdę będzie wiele takich odcinków na tym kanale, bo, ta, bo to właśnie jest kanał związany z tym. To nie jest kanał Filip Telewizja, może stworzyć nowy kanał, za chwilę widzowie stworzymy. To jest właśnie tylko początek, widzowie. Mm, tak, to jest po prostu będzie początek. Za chwilę oczywiście zobaczycie, no nie, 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 nie tutaj. Nie tutaj właśnie widzowie, zanim jeszcze stworzymy oczywiście nowe konto. To będzie się nazywa Akademia Super Zinks. No i po prostu tutaj konto trzeba zrobić. No i mamy tak, użyć nowego konta. Stwórz, załóż konto dla mój własny. Imię. A K Akad, Akademia Akademia Super Zinks. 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 Chyba tak się pisze, Zinks wszyscy. Dobra, dostępne. E, tutaj moją datę urodzenia wpisujemy. To jest taki, taki, taki. E, trzydziesty, dobra. Nie mir, co to jest mir, maj. Rok dwa zero zero sześć. dwa zero zero sześć. Oczywiście to jest Kamila, data urodzenia, nie moja. Nie kobieta, tam jest mężczyzna, dobra. No i tyle. Mm, tego byśmy nie chcieli zrobić. Yy, Akademia Super Zinks. Nie. Mój własny Akademia Super Zinks. Akademia Super Zinks. No i hasło. Tutaj mamy takie same hasło jak zawsze. Tak, czyli mamy takie hasło, takie hasło, takie hasło, takie, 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 dobra. No i gotowe. No i to było widzowie w dzisiejszym odcinku oczywiście na tyle. Numer telefonu. Trzymaj kod weryfikacyjny. E, po co mi to? Weryfikacyjny? Dobra, oczywiście widzę, piszę mój numer telefonu. Eee, albo Kamila sześć zero jeden trzy pięć dwa. Dobra, ja nie potrzebuję kodu, więc ja będę musiał widzowie mój telefon pisać. Co się stało? Dobra, widzimy się widzowie za chwilę. Dobra widzowie. E, nie.
Mamy A Akademia Super Zinks. Takie właśnie konto. Oczywiście za chwilę widzowie przy, będzie kolejna część. Mam nadzieję, że nie będzie szesnaście, bo widzowie nie może być do, do szesnastu na tym kanale, to oczywiste nie. Więc, więc, więc zapraszam was do odcinka. No i co, widzimy się w kolejnych odcinkach. A was zapraszam do odcinka Super Zinks Akademia. Siema, jestem Sul. Tak, mam na imię Sul. Dla mnie tutaj na, na tym kanale nie było, ale tutaj będę zmieniał nazwę kanału na Super Zabawkowe, czyli Super Zinks Akademia. Tutaj będą takie odcinki Akademia Nowe. Czy jak wiecie, Akademia, Super Zinks i inne jakieś takie rzeczy. Zaczynajmy zabawę. Ja muszę już iść, bo się spieszę, potrafię latać. Szukam. W- Widzieliście gdzie, gdzieś su Sula, czyli Super Zinksa? Ma... Jest po prostu sól, taki jakby sól. Jak go widzieliście, to oczywiście subskrybujcie nasz kanał, bo tu będą więcej takich oczywiście odcinków. Hał, hał! Hał! O cześć! Wy kim jesteście? Ja was nie znam. Mam na imię Jace. Pochodzę właśnie stąd. Kto założył ten kanał? Bo ja nie wiem. Nie znam was. Jak wiecie, kto założył ten kanał, to subskrybujcie, bo ja nie wiem. Totalnie. Ja nie wiem, kto założył ten kanał. Znam tylko jakiegoś jakiegoś pana. Mojego. Ma na imię Ryder. Jak go znacie, to powiedzcie. Ja jego nie znam. Siemka, siemka! Wiem, widzieliście już mnie. Widzieliście już mnie uważnie. Oto moja super tajna baza. Transfer. Oto moja super wytrzymita tajna odlotowa baza. Tutaj oczywiście będziemy sobie mieszkać. Jak wiecie, kto założył kanał, to subskrybujcie, bo ja nie wiem. Patrzcie, tak się do niego wchodzi. Się to otwiera. I się tak właśnie widzowie wchodzi do tej tajnej bazy. Ta niby, że widzowie tutaj jest szybka, okej? Ta niby. Czekam na moich wielkich, cudownych przyjaciół.
Ja mam w dziobie dwóch przyjaciół. Jeden ma na imię Kanapka Blue, a drugi to jest po prostu Emma, siostra. Więc tak się po prostu będziecie widzieć. Ja stąd wyjdę i z nami oczywiście pogadam. Więc tak. Oto Emma. Cześć, jestem Emma. A oto mój kolega Blue. Tak, to ja, Blue Kanapka. Witajcie serdecznie. Potrafimy oczywiście, znaczy ja potrafię latać i ja. Ja nie potrafię peleryny, jak widzicie, nie mam, ja mam. Ja też mam oczywiście pelerynkę, ale tylko potrafimy latać. Bo peleryny mają super moce. Witajcie, jeśli więcej odcinków, to by było widzowie na dzisiejszym odcinku na tyle. A jeśli więcej odcinków, to oczywiście subskrybujcie nasz kanał Super Zinks Akademia. A to do zobaczenia i widzimy się już w kolejnych odcinkach. Do zobaczenia. Elonara, to się już kończy. Do zobaczenia. Tu trzeba kliknąć. Cyk.